Komentarz do Ewangelii ojca Tomasza Szymczaka.
szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Druga niedziela wielkanocna, czyli Miłosierdzia Bożego.
Z Ewangelii według świętego Jana. Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego do miejsca gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego.
Morsowanie w ciepłej wodzie. A kiedy przychodzi Jezus? Jaki jest kontekst, w którym padają słowa pokój wam? Jan notuje w swojej Ewangelii, że kontekstem jest strach. Jezus przychodzi mimo drzwi zamkniętych, a drzwi są zamknięte z obawy przed Żydami. O tych obawach, o tym strachu Jan pisze w swojej Ewangelii jeszcze kilkakrotnie. W rozdziale siódmym czytamy o tym, że nikt nie chce rozmawiać z władzą o Jezusie. Nikt jednak nie odzywał się o nim jawnie z obawy przed Żydami.
Dowiadujemy się w Ewangelii o uczniach Jezusa, których Jezus miał w wysoko postawionych kręgach, ale którzy wolą się z tym nie afiszować. Józef z Arymatei, który był uczniem Jezusa, lecz ukrytym z obawy przed Żydami. No skąd ten strach? Cóż takiego strasznego mogli uczynić owi Żydzi, że tak się ich bano? Światło na tę sprawę rzuca jeszcze jeden fragment, w którym również o strachu i obawie przed Żydami. Oto przesłuchanie rodziców niewidomego od urodzenia, którego uzdrowił Jezus. Zapytani o to, jak to jest, że nie widział, a widzi, odpowiadają, nie wiemy, jak to się stało, że teraz widzi, nie wiemy także, kto mu oczy otworzył. Zapytajcie jego samego, ma swoje lata, niech mówi za siebie. Jan wyjaśnia, skąd taka odpowiedź. Tak powiedzieli jego rodzice, gdyż bali się Żydów. I precyzuje, Żydzi bowiem już postanowili, że gdy ktoś uzna Jezusa za Mesjasza, zostanie wyłączony ze synagogi. Czyżby zatem tym, co paraliżowało uczniów Józefa i inne postacie, był strach przed odrzuceniem, przed byciem wykluczonym ze wspólnoty, wyrzuconym poza nawias społeczeństwa, zepchniętym na margines? Jan opisuje to przyjście zmartwychwstałego Jezusa mimo drzwi zamkniętych, zamkniętych z obawy przed Żydami i jego słowa „pokój wam”, notując kilka wersów dalej. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. No, tym razem nic o obawach i o strachu przed Żydami. Drzwi są po prostu zamknięte. Tak po prostu, nie z powodu strachu. Wydaje się, że ten zniknął. Co sprawiło, że zniknął strach? Jezusa słowa o pokoju? Udzielenie Ducha Świętego i słowa o przebaczeniu grzechów? Czy może posłanie pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam? Bo to tak jakby Jezus mówił uczniom, jak będziecie tu siedzieć, to wasz strach nie zniknie. Posyłam was. Idźcie, spotkajcie się twarzą w twarz z tym, co was przeraża, z tą możliwością bycia wykluczonym, wyłączonym z synagogi. Nie od dziś wiadomo, że najlepszą obroną przed strachem jest atak. Boję się wysokości? To muszę iść w góry. Na płaskim lęk wysokości nie zniknie. Boję się zimnej wody? To muszę iść morsować. Pod ciepłym prysznicem ten strach nie zniknie. Boję się miłości? To muszę zacząć kochać. Jak się zamknę w garażu, to się nigdy relacji nie nauczę. Boję się moich grzechów, mojej grzesznej przeszłości? To muszę iść do zdrojów miłosierdzia. Jak będę sam, w swoim towarzystwie, patrzał w moją osobistą ciemność, to zbyt wiele jasności tam nie dostrzegę. Z Jezusem i Jego miłosierdziem? A i owszem.